Mięciutkie.
Kasia, co ty tu robisz na tym stateczku?
Wachluję się.
Gdzie to...
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Pokaż.
A gdzie to płyniemy?
Jeszcze raz. Takie okrężne ruchy.
A gdzie to płyniemy? Simon, witam.
Simon ma ciepłą głowę bardzo.
No to dam ci peralginę od razu. Co? Nie, teraz sobie weź. Będziesz się lepiej czuł, a potem ci jeszcze raz dam. Nie, ja ci mówię, że masz to robić to, co ci mówię.
Zaraz nie zwrócę krokieta.
Tak? Ja mam tylko dużo wody.
A widziałeś, jakie tu Volkswageny pływają? Nerwuski?
To się nagrywa. To ja cofam, mówiąc o zwracaniu krokieta, były pyszne.
No oczywiście, że pyszne.
Potem jak będziemy to oglądać przy jakiejś kolacji, to nie było żadnych.
Nie było, ja tam muzykę dam.
To się tam wytnie. Ciocia Wadzia powiedziała, że najlepiej pomoże Szymonowi okład z młodych piersi.
Nie chcę?
Chyba nie. Nie. Co? Że co? Nie słyszę.
<laughs>
Siedzę na kole.
Ty się śmiej.
Czuć benzynę. Spaliny.
Tak
A pan dlatego zapraszał, żeby nie przejechać.
Solenizant. Ktoś ma danego dnia imieniny lub urodziny. Też to wchodzi jubileusz.
Ale fajnie. Siedzę w chacie w tym żurze. A my sobie płyniemy. Czuję się jak VIP.
Mogę was zagiąć? Solenizant to ktoś, kto ma danego dnia imieniny lub urodziny. PWN.
My jesteśmy z innej szkoły.
Bilet Ktoś, kto ma jubileusz.
To są te słynne filmiki wujka.
Ale fajnie. No niska ta tama jest.
Kochanie, bo my jesteśmy z drugiej strony, mistrzu.
No ale myślę, że to jest wyżej.
Mistrzu.
No wiem, no przecież mistrzu wiem, że ja nie jestem blondynką.
Jak to nie? Niska ta tama.
Zawsze tu chciałam przyjechać. <laughs> Jak tam się jubilat i solenizant czuje?
No to jesteś. Bardzo dobrze. To też zawsze chciałem tu przyjechać.
Tak? No proszę.
Policja, bądźcie cicho.
To mo.
Ale pani się nawadnia.
Milicja było napisane.
Gdzie?
Na jednym z garbusów.
I wyciągaj tę piwę.
Przyjemnie.
Super. Jakiś samochód zatonął.
Ahoj na pokładzie statku spacerowego Werla, z którym opłyniecie Państwo największy sztuczny zbiornik wodny w Polsce, jakim jest Jezioro Solińskie. Jezioro, które ma bogatą historię, kryje również w sobie wiele nieodgadnionych tajemnic oraz ciekawostek. A o tym w trakcie rejsu opowie Państwu Krzysztof Stachowicz, przewodnik beskidzki.
Witam serdecznie Państwa z wód największego w Polsce sztucznego zbiornika wodnego, jakim jest Jezioro Solińskie. Jezioro Solińskie, które ma już sporo lat historii za sobą. Pierwsze koncepcje, aby tu w środku gór powstał ten olbrzymi sztuczny zbiornik wodny, pojawiły się jeszcze pod koniec wieku XIX, w czasach monarchii austriackiej. CK, inżynierowie, hydrografowie planowali, jak wykorzystać, jak ujarzmić wody Sanu, ale konkretów nabrało to w latach 20. ubiegłego wieku. Profesor Politechniki Lwowskiej, inżynier Karol Pomianowski, zaprojektował taką kaskadową zabudowę Sanu. Według niego miało stanąć 9 dwustopniowych zbiorników wodnych, które miały z jednej strony ujarzmić wody Sanu, zabezpieczając dolinę Sanu przed wiosenną falą powodziową, nawadniając tęże dolinę w czasach letniej suszy, Jak również zamontowane w tych kaskadach elektrownie wodne miały stanowić zaplecze energetyczne dla budującego się wówczas Centralnego Okręgu Przemysłowego. W drugiej połowie lat 30. ubiegłego wieku przystąpiono do realizacji projektu inżyniera Pomianowskiego. Rozpoczęto budowę zapory w Myczkowcach. Zapory położonej 8 km poniżej zapory solińskiej. Zapory, która miała spełniać rolę retencyjną dla zapory solińskiej. Niestety po wykonaniu... Proszę Państwa, w trakcie naszego rejsu podam Państwu nieco więcej informacji, szczegółów związanych z budową, ze zbiornikiem wodnym, jak również z tym wszystkim, co widać wokół zbiornika. Więc wracając do historii, lata 1960-1968, budowa tej największej w kraju sztucznej zapory. Zapora solińska jest to zapora ciężka typu mokrego, co oznacza, że napór wody powstrzymuje swoim ciężarem. Stopa zapory liczy sobie 100 metrów szerokości. Dzięki temu zapora jest tak stabilna, tak ciężka, iż woda nie jest w stanie jej zagrozić. Wysokość zapory to jest 82 metry, natomiast długość zapory w koronie 664 metry. Waga zapory ponad 2 miliony ton. W zaporze zamontowana jest elektrownia wodna, elektrownia szczytowo-pompowa, co oznacza, że elektrownia pracuje w godzinach największego zapotrzebowania na energię elektryczną. Są tam 4 turbiny o łącznej wydajności 200 MW. Dwie z nich są to turbiny rewersyjne, które przełącza się jakby na wsteczny bieg, przestają pracować jako generatory energii elektrycznej, zaczynają pracować jako pompy wodne, przepompowując wodę z tego zbiornika retencyjnego w Myczkowcach z powrotem do zbiornika solińskiego. Może to się wydawać, że to jest przelewanie z pustego w próżne, ale ma to swój sens, ma to swoje ekonomiczne uzasadnienie. Produkcja energii elektrycznej jest tylko jednym z zadań. Oprócz tego zbiornik soliński jest zbiornikiem wody pitnej dla najbliższych miejscowości, jest terenem sportu, rekreacji, wypoczynku, nie tylko dla miejscowej ludności, ale dla tłumnie przybywających tutaj turystów z całego kraju, a przede wszystkim zabezpiecza Dolinę Sanu przed wiosenną falą powodziową, co jest bardzo ważne, gdyż San jest bardzo kapryśną rzeką. Średni przepływ wody na Sanie wynosi około 20 m3 na sekundę. Najniższy zanotowany przepływ to był niespełna 1 m3 na sekundę, podczas gdy najwyższy przepływ przekroczył 1000 m3 na sekundę. To obrazuje, jak zmienną, jak niebezpieczną rzeką jest San. W momencie, gdy budowano zaporę solińską, gdy powstał ten olbrzymi zbiornik wodny, trzeba było oczywiście wysiedlić ludzi, którzy zamieszkiwali na terenie zalewiskowym. Wysiedlono mieszkańców w sumie 9 wiosek. Część wiosek wysiedlono całkowicie, część tylko częściowo. Wysiedlono, zgodnie z tym, co podają materiały źródłowe, 126 zabudowań chłopskich.
W latach 60. to się dało jeszcze zrobić, nie? Jak to budowali, żeby wysiedlić, bo to cywilizacji takiej nie było, nie?
Każdy kiedyś zakochać się musi. I czy młody, czy stary już jest, ale życie przewrotnie cię kusi. No bo życie kolego ma gest. Zawsze szczęścia na świecie szukałeś, wiele portów widziałeś i kej. Tysiąc miejsc, setki Ludzi poznałeś, aż
No woj, tym pokoju, no woj.
Pamiętam sobie, jak byłam na 3 tygodnie na żaglach, albo na Mazurach, jak byłam jeszcze, kurczę, super w ogóle. Na łódce, tak sobie mieszkać i ten.
Do jajec?
Zbiornik Soliński jest nie tylko mekką żeglarzy, ale również wędkarze znajdą tutaj naprawdę sporo ciekawych rzeczy. Co prawda nie ma przepławek dla ryb na zaporze, gdyż według konstruktorów przy tej wysokości zapory przepławki musiały być zacząć 14 km wcześniej, to jest olbrzymi koszt, ale zbiornik jest sztucznie zarybiany. W związku z tym można tutaj wyłowić naprawdę wspaniałe sztuki. Kilkunastokilogramowe szczupaki wcale nie należą do rzadkości. Przy zaporze można zaobserwować zmutowane, chyba tak to należy określić, karpie, które ważą pewnie ze 20 albo i więcej kilogramów. Oprócz tego jest sandacz, lin, okoń, kleń, czyli cała gama słodkowodnych ryb, które mogą uszczęśliwić niejednego wędkarza. Oczywiście wędkarze wędkujący na zbiorniku solińskim muszą pamiętać, obowiązuje ich karta wędkarska, jak również dekalog wędkarski, nad przestrzeganiem którego czuwa Straż Rybacka, której łódki patrolują akwen soliński.
Mogłabym mieć taki kolor oczu, jak Solina. Piękny.
Nie miał. No pokaż się mi.
Jeśli na mnie czekasz,
No ludzie.
Jedno można powiedzieć z tej strony, że ludzie są bardzo przyjaźni.
Nie, ale można się też bez alkoholu napić. Tego po co?
Że oni są na polowaniu, bo tak to się tak chleje. Ja nigdy tak nie jak na łódkach na Mazurach.
Machaj jej.
Ta woda
Tak. No machaj, no dziewczyno.
między 3 a 4 metry to jest.
To nie machaj, to siedź i nic nie rób.
Jeśli chodzi o poziom wody,
Usiądź i nic nie rób.
to jest pół metra, nie? Mówię, ta różnica poziomu wody to jest spokojnie, tam myślę, że 3-4 metry do góry może mieć, bo widać po śladach.
O, stąd żeśmy płynęli na tą wyspę rowerem.
Płyniemy z powrotem.
A dokąd to jest?
Pojechaliśmy naokoło.
Bo tam...
Ale tutaj mamy świeże powietrze, to jest lepiej.
Co? Tak jest okno.
Kto szybszy?
No tam jest słońce, tam nic grzało. Jesteś w cieniu.
Dawaj, dawaj. Szybciej, szybciej.
Pomachaj mi na. Krasna dzisiaj. Co? No tym, co oni po to bilet sprzedali. Pomachaj. No tym światem WD.
Wy.
No. Ale ty jesteś przemiła jesteś, wiesz? Ja zobaczymy, czy ty będziesz tak mówiła, jak ja będę przy wesołym miasteczku. Sam pomachaj. Ja ci będę machał, ale z góry.
Państwa, może jeszcze kilka słów o tym, co widać z pokładu statku. Więc przede wszystkim rzucają nam się w oczy zabudowy.
I widać po dziewczynach, że sezon się zaczyna, że tęsknią do żeglarzy, do portów i do koi. Więc ruszajmy dalej, już ranna bryza tchnie, szklankę rumu nalej, bo zimno robi się, puste porty wokoło, bo ja Wyszły w rejs, na grzbiecie fali płynie żeglarski życia sens. Więc ruszajmy dalej i w żaglach trzymaj szkwał, szklankę rumu nalej, bo Neptun rum ci dał. Puste porty wokoło, na masztach żagle lśnią, Solinie się kłaniają, po falach jachty mkną. Chowasz się przed burzą w objęciach swej zatoki, a gdzieś nad twoją głową szaleje mocny szkwał. Z tęsknotą patrzysz w niebo, bo wiesz, że gdzieś daleko twój kumpel na Sosance spotkanie z wiatrem miał. Po reling wiatr uderza i gra melodię cicho, bo siły chce zachować, by burty dalej nieść. A ta melodia znana i dziewczyna na kolanach pilnują twojej łodzi, by życie na niej wieść. Więc ruszajmy dalej, ranna bryza tchnie, szklankę rumu nalej, bo zimno robi się, puste porty wokoło, bo jachty wyszły w rejs, na grzbiecie fali płynie żeglarski życia sens. Więc ruszajmy dalej i w żaglach trzymaj szkwał, szklankę rumu nalej, bo Neptun rum ci dał. Puste porty wokoło, na masztach żagle lśnią, Solinie się kłaniają, po falach jachty mkną. Zaszło złote słońce i wieczór cicho płynie. Widzisz, jak w oddali mrugają światła fal. Dziś z tobą sen cię minie, a cisza na Solinie przypomni ci, że jutro popłyniesz znowu w dal. Tam, gdzie podwodne skały stalowy miecz rozcina, ty staniesz znów przy sterze i z wiatrem będziesz gnał i powiesz swej dziewczynie, że w porcie na Solinie zgubiłeś znowu serce, a jedność tylko miał. Więc ruszajmy dalej, już ranna bryza tchnie, szklankę rumu nalej, bo zimno robi się, puste porty wokoło, bo jachty wyszły w rejs, na grzbiecie fali płynie żeglarski życia sens. Więc ruszajmy dalej i w żaglach trzymaj szkwał, szklankę rumu nalej, bo Neptun rum ci dał. Puste porty wokoło, na masztach żagle lśnią, Solinie się kłaniają na falach jachty.
Szanowni Państwo, zbliżamy się powoli do końca naszego rejsu. W związku z tym bardzo proszę, aby nie wstawać aż do momentu, gdy kapitan przycumuje jednostkę do kei. Żegna się z Państwem przewodnik Beskidzki Krzysztof Stachowicz. Ahoj!
Ale tak ci to nie widzi.
Taki był od wiatru, pogorzany, tylko z sobą pokera grał. Nie miał
Ale zaraz ci dam.
Leżała w wodzie w koszu wiatr. W rękach trzymał swe drewniany, czekał na wiatr, czekał na wiatr. A ona się śmiała za burtami, kiedy podnosił do ust. Stary talizman na dobre wiatry, uśmiechnął róże z Ona się śmiała coraz dalej, kiedy podnosił do ust. Stary talizman na dobre wiatry, uśmiechnął róże z
Machała.
Znał porty, gdzie diabli piwo sprzedają, z niejednym takim piwo pił.